Za nami pierwsza sesja nowego Parlamentu Europejskiego. Ursula von der Leyen została po raz kolejny szefową Komisji Europejskiej, a tymczasem europosłanka Konfederacji pani Ewa Zajączkowska-Hernik zaliczyła swoje pierwsze wystąpienie w Europarlamencie.
Za to, co pani robi, za to, co pani robi, powinna pani trafić do więzienia, a nie do Komisji Europejskiej. Pani obecność na stanowisku szefowej Komisji Europejskiej to upadek, dalszy upadek Unii Europejskiej. I wie pani, co myślimy o pani Europejskim Zielonym Ładzie? O to. Wie pani, co myślimy o pakcie migracyjnym?
All right.
O to.
All right.
Nawet pani nie patrzy w moją stronę.
Time is up.
Wstyd. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz i wszystkim żołnierzom, którzy w tym momencie bronią wschodniej granicy Unii Europejskiej, powinna się pani kłaniać w pas.
Okay. Time up.
Dziękuję.
Pan był świadkiem tego wystąpienia.
No niestety byłem.
Jak pan, jak pan je przyjął? Jak przyjęła je sala?
No, to był atak ad personam wobec szefowej Komisji Europejskiej. Oczywiście to była manifestacja, to był, to był spektakl w wykonaniu nowej europosłanki. Zarzuty całkowicie chybione, bo Ursula von der Leyen jest tą osobą, tą kobietą, która zachowała się jak trzeba wtedy, kiedy zbrodnicza Rosja, państwo terrorystyczne napadło na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O tym europosłanka Konfederacji nie wspomniała. Chętnie współpracuje z niemiecką A F D, z, z partią finansowaną przez rosyjskich, e, e, rosyjskie i chińskie wpływy i agentów wpływu. E, dzisiaj sprawa jest absolutnie jasna. Albo będziemy chcieć mieć wpływ na to, co się dzieje w Unii Europejskiej. Mamy, chcemy mieć wpływ na polityki europejskie. Chcemy mieć kwest-, wpływ na politykę bezpieczeństwa, politykę mieszkaniową, politykę zdrowotną, transformację energetyczną. Przygotowujemy się do polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej od pierwszego stycznia i to może być wielki sukces Polski, wielki sukces również naszego rządu.
Panie pośle,
Ale takie, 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 takie manifestacje, one idą nie na konto Polski, na szczęście, tylko na konto Konfederacji, która wprowadziła takich europarlamentarzystów.
pa, pana koleżanka z Europarlamentu, pani poseł Marta Wcisło, nazwała panią poseł Zajączkowską, cytat, cwaną tupeciarą płynącą na skrajnej fali nacjonalizmu. Pan by się podpisał pod tymi słowami?
Każdy ma swoje określenia. Ja nazwałbym to happeningiem politycznym, mało udanym.
Krzysztof Bosak. Panu podobało się wystąpienie pana koleżanki?
Ja bym to nazwał, ja bym to nazwał demokracją. Krytyka tego, co robią politycy, którzy są przy władzy, to element demokracji, panie pośle. Pan jest w głębokim błędzie, nazywając to krytyką ad personam. Krytyka ad personam to byłaby taka, gdybyśmy stwierdzili, że pani von der Leyen ma e, e, kiepski żakiet, źle wygląda albo jest głupia.
To była krytyka ad personam.
Natomiast stwierdzenie, że Europejski Zielony Ład i europejska polityka migracyjna są szkodliwe dla Europy, to jest krytyka jej programu rządzenia, która ona przy waszym wsparciu wdraża od pięciu lat. To jest to, co powinna robić opozycja w demokracji.
Przy wsparciu komisarza z PiSu, Janusza Wojciechowskiego.
Opozycja w demokracji jest od tego, żeby wyrażać głos tych wyborców, którzy
On już nie jest w PiSie podobno.
Już nie?
są, panie pośle, niezadowoleni z kierunku, w jakim idą sprawy.
Już się go wstydzą.
I tak się składa, Że dziesiątki milionów Europejczyków cierpią z powodu polityki. Spadek bezpieczeństwa w całej Europie, to o czym mówiła Ewa Zajączkowska, wzrost liczby gwałtów, wzrost liczby przestępstw kryminalnych. W Niemczech wczoraj na swoje media społecznościowe Sławomir Mentzen wrzucił grafikę, która pokazuje, jak wystrzeliły w górę statystyki przestępstw powodowanych przez uchodźców mhm.
I za to odpowiedzialna jest szefowa Komisji Europejskiej?
od momentu otworzenia granic Europy. Za to odpowiadają wasi partnerzy mhm. w tej pseudochadeckiej międzynarodówce. Pani Merkel, która otworzyła granice Niemiec. Pani Merkel, która była z wami w jednej grupie i z Putinem budowała Nord Stream.
To Ursula von der Leyen proponuje funkcję komisarza do spraw regionu Morza Śródziemnomorskiego.
To wy jesteście w grupie, to wy przez dekadę ponad byliście w grupie z politykami, którzy prowadzili prorosyjską politykę w Europie. I pan ma czelność krytykować jedyną opozycję w Europie, która mówi jak jest. To jest jak oddech świeżego powietrza dla Europejczyków z Europy Zachodniej,
Opozycja, która nie ma na nic żadnego wpływu i nie będzie miała wpływu przez pięć lat.
Piotr Zgorzelski również jest w
którzy mają już dość
Takie osoby są
europejskiej.
poprawności
otoczone tak zwanym
Panowie,
politycznej.
kordonem sanitarnym. Nie będą miały wpływu na żadną
Ostatnie słowo, panie redaktorze.
ostatnie słowo.
politykę Parlamentu Europejskiego.
Kordon sanitarny w wykonaniu Europejczyków po tym wystąpieniu wygląda tak, że jest ono tłumaczone na różne europejskie języki i rozsyłane w tysiącach kopii pomiędzy Europejczykami. Tak bardzo ludzie mają dość tej poprawnej politycznie polityki.
Piotr.